Witajcie. Po dłuższej przerwie witam ponownie na moim kanale. Przerwa wynikała z kilku powodów. Pierwszym był taki, że zaangażowałem się w kurs zduński od Artura Milińskiego. Chciałem przygotować projekt piecy akumulacyjnych, które będą u nas w domu, i projekt kuchni, trzonu kuchennego, dokładnie, to się tak nazywa. I te projekty przygotowywałem w ciągu ostatnich tych 2 miesięcy, 3. Oprócz tego była pandemia, więc mieliśmy spore opóźnienia w budowie i te opóźnienia niestety to są 2 miesiące około, ale etap prac już widać, że coś się dzieje. Tutaj może kadrowanie nie najlepiej mi wychodzi, ale zapraszam na stronę na Facebooku, gdzie regularnie wrzucam zdjęcia z budowy. Strona nazywa się W Dolinie Rawki, zresztą tak jak kanał na YouTubie. Teraz etap jest taki, za 3 dni, najprawdopodobniej za 3 dni będzie koniec konstrukcji drewnianej i tydzień później przyjedzie kolega Filip, który będzie hempkretem wypełniał nam ściany domu. Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany technologią, jeżeli chciałby podpatrzeć, jak praca z hempkretem wygląda, to zapraszam do kontaktu ze mną i będziemy mogli się umówić, spotkać. Myślę, że Filip się chętnie podzieli swoją wiedzą, swoją praktyką. Chętnie kogoś też nauczy, przyuczy. Jest to myślę, ciekawa technologia. A nawiązując do ostatniego filmu, który wrzucałem, czyli do gliny, do testów gliny, który ten test robił Filip. Przebiegł pomyślnie, zresztą tak jak się spodziewałem. Ta glina u nas na wsi jest dobra jakościowo. Jest naprawdę, nadaje się do budownictwa. Problem jest taki, że ma trochę kamyczków, ma trochę korzeni, więc żeby ją przygotować, to trzeba ją najpierw przesiać. Są na to różne metody. Ja mam pomysł taki, żeby po prostu ją rozrabiać bardzo rzadką i cedzić przez sitko i grubszą frakcję wyrzucać. Myślę, że na tynki nie będę się aż tak bawił. Możliwe, że do pieca częściowo wykorzystam tą glinę i do ścian wewnętrznych, które będą z gliny lekkiej, czyli mieszanki gliny ze słomą. Do tego ta glina się super nada. Nawet do tych ścianek działowych myślę, że nie będę musiał specjalnie jej oczyszczać, poza kamieniami i grubszą taką frakcją, która zostanie w rękach. Całą resztę myślę, że puścimy tutaj, aż takiej precyzji w tej glinie nie musi być. Do pieca już musi być bardzo czysta, więc no będę się zastanawiał, czy będzie mi się chciało ją czyścić, czy kupimy w workach i troszeczkę szybciej to zrobię. Zobaczymy też, jak kosztowo to wyjdzie, bo kopanie gliny to no nie wiem, czy takie tanie, jeżeli się bierze sprzęt, a samemu to się można chyba zajechać, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Na razie tyle. Jak już będę dochodził do budowy pieca, to też na pewno coś nakręcę. Teraz już będę coś pewnie częściej wrzucał. Mam nadzieję, że się jakoś będziemy widywać regularnie, a nie z taką przerwą jak teraz. Miłego dnia, do zobaczenia.